Nowy Jork, Wielkie Jabłko, tygiel kultur, marzeń i pragnień. Ta betonowa dżungla, tętniąca milionami ludzi, pulsuje energią, jakiej nie ma nigdzie indziej. W tym tętniącym życiem gobelinie jest niezaprzeczalny prąd energii seksualnej, szum, który rozbrzmiewa od tuneli metra po apartamenty na ostatnich piętrach. Nowy Jork zawsze był miejscem, gdzie przesuwa się granice, kwestionuje normy i celebruje indywidualność, zwłaszcza w sferze seksualności. A co z kobietami Nowego Jorku? W mieście często kojarzonym z potentatami z Wall Street i divami Broadwayu, łatwo wpaść w pułapkę stereotypów. Obraz samotnych kobiet popijających kosmo i poruszających się po świecie miłości w szpilkach Manolo Blahnika z Seksu w Wielkim Mieście, choć zabawny, nie opowiada całej historii. Rzeczywistość jest o wiele bardziej zróżnicowana, pełna niuansów i fascynująca. Kobiety w Nowym Jorku reprezentują kalejdoskop środowisk, przekonań i doświadczeń. Zanurzmy się więc głębiej, poza stereotypy i założenia, aby odkryć prawdziwe historie, pragnienia i ciekawość kobiet w mieście, które nigdy nie śpi. Kiedy spojrzymy na liczby, zaczynamy dostrzegać obraz kobiecej seksualności w Nowym Jorku, który podważa założenia i ujawnia fascynujące realia. Badania pokazują, że kobiety w Nowym Jorku częściej mają wielu partnerów seksualnych w porównaniu ze średnią krajową. Ta statystyka mówi wiele o otwartości miasta i chęci jego mieszkanek do eksplorowania swojej seksualności bez dostosowywania się do tradycyjnych oczekiwań. Nowojorczanki znane są z niezależności i nastawienia na karierę, co przekłada się również na ich życie seksualne. Ale liczby to tylko jedna strona medalu. Aby naprawdę zrozumieć seksualne ciekawości kobiet w Nowym Jorku, musimy wyjść poza statystyki i wysłuchać ich historii. W mieście milionów każda kobieta ma swoje unikalne doświadczenie, ukształtowane przez jej pochodzenie, związki i indywidualną podróż do samopoznania. Jest młoda profesjonalistka, która przeprowadziła się do miasta z wielkimi marzeniami i jeszcze większym apetytem na przygodę, z entuzjazmem i otwartym umysłem podchodząc do sceny randkowej. Jest też artystka, która znajduje inspirację w energii miasta, wyrażając swoją seksualność poprzez sztukę i łącząc się z podobnie myślącymi ludźmi w tętniącej życiem nowojorskiej scenie kreatywnej. Te historie, różnorodne i wielowymiarowe, tworzą bogaty gobelin kobiecej seksualności w Nowym Jorku.
Randkowanie w Nowym Jorku to doświadczenie niepodobne do żadnego innego. Z milionami potencjalnych partnerów stłoczonych na małej wyspie, możliwości wydają się nieskończone, a jednak droga do znalezienia miłości, a nawet zwykłego przelotnego romansu, może przypominać poruszanie się po polu minowym. Szybkie tempo życia w mieście, wymagające kariery i ciągłe rozproszenia mogą utrudniać budowanie znaczących relacji. Ale pośród wyzwań jest też niezaprzeczalny urok nowojorskiej sceny randkowej. Miasto przyciąga ludzi z różnych środowisk, o zróżnicowanym pochodzeniu, zainteresowaniach i perspektywach. Nowy Jork z jego nieustanną energią i ambicją może przypominać szybkowar, zwłaszcza dla kobiet. Dążenie do sukcesu, czy to w karierze na wysokim stanowisku, czy w kwitnącej dziedzinie artystycznej, często wiąże się z oczekiwaniami społecznymi i niepisanymi zasadami. W przypadku kobiet oczekiwania te często dotyczą ich seksualności, tworząc złożony krajobraz, po którym trzeba się poruszać. Z jednej strony istnieje oczekiwanie, że będą niezależne, asertywne i wyzwolone seksualnie, odzwierciedlenie postępowych wartości miasta i szybkiego tempa życia. Jednak w tym złożonym krajobrazie kobiety w Nowym Jorku znajdują sposoby na wytyczanie własnych ścieżek, przeciwstawiając się oczekiwaniom i akceptując swoją seksualność na własnych warunkach. Jednym z najbardziej fascynujących aspektów kobiecej seksualności w Nowym Jorku jest to, jak kobiety aktywnie kwestionują normy społeczne i redefiniują, co to znaczy być istotą seksualną. Wyczuwalne jest poczucie sprawczości i panowania nad własnym ciałem i pragnieniami, odmowa poddania się przestarzałym oczekiwaniom. Dla niektórych chodzi o akceptację seksu bez zobowiązań i randek bez presji na ustatkowanie się. Dla innych chodzi o podważanie tradycyjnych standardów piękna i promowanie pozytywnego stosunku do ciała. Ta nowo odkryta pewność siebie przekłada się na ich życie seksualne, pozwalając im czuć się bardziej komfortowo i swobodnie we własnej skórze. Nowy Jork ma długą i bogatą historię jako oaza dla społeczności LGBTQ+, a ta inkluzywność znajduje odzwierciedlenie w tętniącym życiem i zróżnicowanym krajobrazie seksualnym miasta. Kobiety w Nowym Jorku odkrywają swoją tożsamość seksualną z wolnością i otwartością, która jest naprawdę niezwykła. Akceptacja płynności seksualnej i tożsamości niebinarnych w mieście pozwala kobietom wyjść poza tradycyjne ograniczenia relacji męsko-damskich i odkrywać związki z ludźmi wszystkich płci.
To odkrywanie nie dotyczy tylko pociągu seksualnego. Chodzi o znalezienie miłości, intymności i towarzystwa w dowolnej formie. To otwarte i akceptujące środowisko sprzyja pokoleniu kobiet, które czują się swobodnie, wyrażając swoje prawdziwe ja i akceptując pełne spektrum ludzkiej seksualności. Nowojorska duch przygody wykracza daleko poza scenę kulinarną czy artystyczne ekspresje. Rozlewa się do sypialni, a może trafniej, do każdego zakamarka tej miejskiej dżungli. Miasto, które nigdy nie śpi, jest placem zabaw dla seksualnych eksploracji, gdzie tradycyjne granice zanikają, a króluje ciekawość. Od uwodzicielskiego świata burleski i pokazów kabaretowych po dyskretnie schowane kluby seksualne zaspokajające każdą wyobrażalną potrzebę, Nowy Jork oferuje wachlarz doznań dla tych, którzy chcą wyjść poza waniliowe standardy. Chodzi o przejęcie kontroli nad swoją przyjemnością, poszerzenie zrozumienia siebie i swojego ciała oraz akceptację pełnego spektrum ludzkiej seksualności w mieście, które zachęca do tego. W mieście, w którym można zamówić wszystko, od zakupów spożywczych po osobistego trenera, jednym przesunięciem palca na telefonie, nic dziwnego, że technologia przeniknęła również do sfery miłości i seksu. Nowy Jork, zawsze na czele innowacji, stał się wylęgarnią aplikacji randkowych i platform internetowych zaspokajających każdą niszę i preferencje. Ale nie chodzi tylko o znalezienie randek. Chodzi o poruszanie się po zawiłościach współczesnych związków w hiperpołączonym świecie. Od etykiety sextingu po negocjowanie granic w erze mediów społecznościowych, nowojorczanki zmagają się z ciągle ewoluującym połączeniem technologii i intymności. Jednak pośród tych technologicznych postępów rośnie świadomość znaczenia świadomego łączenia się i cyfrowego detoksu. Nowy Jork z ciągłym pośpiechem i nieustannym dążeniem do sukcesu może być zarówno ekscytujący, jak i przytłaczający. Dla wielu kobiet samo miasto staje się katalizatorem samopoznania, tłem, na którym odkrywają swoją tożsamość, pragnienia i słabości. Anonimowość miasta pozwala na pewien poziom swobody i eksperymentowania, który może nie być możliwy nigdzie indziej. Kobiety mogą odkrywać siebie na nowo, porzucać stare tożsamości i odkrywać różne aspekty swojej osobowości bez ograniczeń narzucanych przez oczekiwania społeczne lub osądy z przeszłości. Nowy Jork staje się przestrzenią, w której kobiety mogą być najbardziej szczere i nieskrępowane, akceptując swoją seksualność jako integralną część swojego osobistego rozwoju i ewolucji.
Aby naprawdę zrozumieć zawiłości kobiecej seksualności w Nowym Jorku, konieczne jest zwrócenie się do ekspertów, którzy poświęcili swoje kariery badaniu ludzkich zachowań. Rozmawialiśmy ze znanymi seksuologami, coachami relacji i socjologami, aby poznać ich wgląd w to, co napędza nowojorczanki, seksualnie rzecz ujmując. Dr Emily Davis, licencjonowana seksuolożka z praktyką na Manhattanie, podkreśla znaczenie kontekstu w rozumieniu kobiecej seksualności. Nowy Jork, z jego szybkim tempem życia, zróżnicowaną populacją i ciągłym bombardowaniem bodźcami, tworzy unikalne środowisko, które wpływa na to, jak kobiety postrzegają i doświadczają swojej seksualności, wyjaśnia. Nowy Jork zawsze był na czele zmian społecznych, co znajduje odzwierciedlenie w sposobie, w jaki kobiety kwestionują tradycyjne role płciowe i akceptują swoją seksualność z większą sprawczością i widocznością. Część druga. Poza sypialnią, seks, władza i nowojorczanka. Rozmowa o kobiecej seksualności w Nowym Jorku wykracza daleko poza sypialnię. Jest ona spleciona z kwestiami równości płci, dynamiki władzy i walki o prawa kobiet. Ruch Krecza MeToo ujawnił powszechność molestowania i napaści seksualnej. Zapoczątkował on dyskusję na temat zgody i pociągania sprawców do odpowiedzialności. W następstwie trzeciego MeToo rośnie świadomość potrzeby systemowych zmian. Nowojorczanki są na czele walki o prawa reprodukcyjne i dostęp do opieki zdrowotnej. Silna sieć organizacji feministycznych odegrała kluczową rolę w walce o prawo kobiet do wyboru. Walka o równe płace i równe szanse w miejscu pracy to kolejny ważny aspekt tej rozmowy. Kiedy kobiety są niezależne finansowo, mają większą sprawczość w życiu osobistym. Nowy Jork stwarza zarówno szanse, jak i wyzwania dla kobiet dążących do stabilności finansowej. Część trzecia. Przyszłość kobiecej seksualności. Trendy i przewidywania z pierwszej linii pragnienia. W miarę jak Nowy Jork się rozwija, zmienia się również krajobraz kobiecej seksualności. Eksperci przewidują, że trendy, takie jak rozwój randek online, akceptacja płynności seksualnej i rosnące skupienie na miłości własnej i pozytywnym stosunku do ciała, będą nadal kształtować kobiecą seksualność. Technologia odegra większą rolę w przyszłości seksu i związków. Doświadczenia wirtualnej rzeczywistości i inne postępy mogą zrewolucjonizować intymność. Eksperci ostrzegają przed poleganiem wyłącznie na technologii, podkreślając znaczenie równoważenia interakcji wirtualnych z rzeczywistymi.
Oczekuje się, że odczarowanie problemów ze zdrowiem psychicznym będzie miało głęboki wpływ na kobiecą seksualność. W miarę jak coraz więcej kobiet korzysta z terapii i wsparcia, są one lepiej przygotowane do radzenia sobie z problemami. Przyszłość kobiecej seksualności to wzmocnienie, różnorodność i dążenie do przyjemności i spełnienia. Kobiety kwestionują normy społeczne, akceptują swoje autentyczne ja i domagają się równości, ich doświadczenia seksualne odzwierciedlą tę ewolucję, torując drogę do bardziej otwartej, akceptującej i wyzwolonej przyszłości. Część pierwsza. Niekończąca się historia. Akceptacja ciągle ewoluującego krajobrazu kobiecej seksualności w Nowym Jorku. Nowy Jork, miejsce ciągłego ruchu i transformacji, jest mikrokosmosem ciągle ewoluującego krajobrazu kobiecej seksualności. Od tętniących życiem ulic Greenwich Village, gdzie wciąż rozbrzmiewa echo zamieszek w Stonewall, po eleganckie wieżowce Midtown, gdzie kobiety przełamują szklane sufity w salach konferencyjnych i sypialniach, miasto pulsuje surową, niefiltrowaną energią, która wymyka się łatwej kategoryzacji. Kobiety Nowego Jorku, zróżnicowany gobelin środowisk, doświadczeń i pragnień, piszą własne scenariusze, zmieniają zasady gry i akceptują swoją seksualność z odwagą, która jest zarówno inspirująca, jak i zaraźliwa. Kwestionują normy społeczne, przekraczają granice i domagają się, by były widziane, słyszane i szanowane za złożone, wielowymiarowe jednostki, którymi są. Ich historie, wplecione w tkankę tego dynamicznego miasta, są świadectwem siły samopoznania, znaczenia akceptacji indywidualności i ciągle ewoluującej natury pragnienia. W świecie, który często stara się definiować i ograniczać, Nowojorczanki są iskrą nadziei, przypominając nam, że podróż odkrywania seksualności jest osobista, usłana zarówno wyzwaniami, jak i triumfami, i ostatecznie prowadzi do głębszego zrozumienia siebie i otaczającego nas świata. W miarę jak miasto, które nigdy nie śpi, ciągle się rozwija, jedno pozostaje pewne. Historie kobiecej seksualności w Nowym Jorku będą nadal fascynować, inspirować i prowokować, przypominając nam, że dążenie do przyjemności, więzi i miłości własnej jest ciągłą podróżą godną świętowania i eksplorowania we wszystkich jej zawiłościach.